Witam serdecznie. Chciałem Wam dzisiaj zaprezentować plan treningowy, który dla Was przygotowałem. Jest to plan treningowy składający się z dwóch treningów, które macie wykonywać co 2 dni, bądź dwa razy, bądź po prostu raz w tygodniu każdy trening, czyli będzie dwa razy wtedy w tygodniu. Będzie 2, 3 bądź 4, to już jest od Waszej woli, tylko i wyłącznie. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, co macie zabrać na te treningi, to tak, woda to musi być, stoper przede wszystkim i możecie sobie puścić jakąś muzykę i trochę chęci, to jest na pewno też bardzo ważne. Teraz tak, co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno to, że dołączyłem Wam pod planami treningowymi tabelki. Te tabelki możecie sobie wypełniać, żeby trochę się zmotywować do ćwiczeń, wstawiać sobie x jakieś dni ćwiczeń, który trening zrobiliście. No i tak naprawdę to będzie z tych rzeczy tyle. Pierwszy trening to będzie trening obwodowy, drugi trening Tabata. Pokażę Wam dzisiaj wszystkie oba w jednym filmiku, dlatego że nie chce mi się tam sklejać kilku filmów niepotrzebnie. Rozgrzewki są bardzo proste. Pierwsza rozgrzewka to jest tak naprawdę 3 minutki. Na 3 minuty włączacie sobie stoper i skaczecie sobie różnego rodzaju pajacyki, skoki, przód, tył, przód, tył, bieg bokserski, skoki skrzyżne tam z tego co pamiętam są 3 minuty bez przerwy. Nie ma żadnej przerwy, to jest najważniejsze, nie? Macie się troszkę zmęczyć i spocić już na samej rozgrzewce. Potem jest tabata, potem jest trening obwodowy. Jest to chyba tam 6-7 ćwiczeń około, jedno po drugim robicie bez żadnej przerwy, tam jedynie na zmianę pozycji jest chwilka przerwy. Co jeszcze Wam mogę podpowiedzieć? Na pewno macie zrobić co najmniej 5 obwodów, nie? No jeżeli nie dacie rady tych 5, to możecie sobie skrócić, ale wiem, że każdy jest w stanie dać radę zrobić te 5 obwodów. No i tak naprawdę co? No tak naprawdę to do dzieła, nie? Ja idę, wezmę sobie tylko stoper. Przepraszam, gdzie ja tu? O, mam tutaj. Wezmę sobie stoper i teraz tak, na stoperze 20 sekund. 20 sekund sobie odmierzacie i zmieniacie ćwiczonko. I zmieniacie, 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 aż skończycie cały obwód. Kiedy obwód jest skończony, macie 2 minutki przerwy, czekacie i zaczynacie obwód drugi. Potem trzeci, czwarty, piąty, koniec treningu, potem jest tylko rozciąganie i tak naprawdę to jest tyle w tym treningu. On powinien Wam zająć od 20 tak do 30 minut maksymalnie. Także tam 30 minut jest takie maksimum. Specjalnie zrobiłem krótki, żebyście się tam nie musieli za bardzo gdzieś tam z czasem rozczulać, że dużo straciliście na trening, także będą krótkie, ale ma być zrobione intensywnie na maksa, ok? Dobra, teraz tak, zaczynamy tutaj, ja sobie zerknę, mam na komputerze rozpisany cały. Zaczynamy sobie od przysiadów, potem wykroki. I teraz tak, wygląda to następująco. Puszczamy sobie 20 sekund, hop, i robimy sobie hop, 20 przysiadów. Pamiętamy, żeby nisko zejść tyłeczkiem, kolana zrotowane na zewnątrz. Pokażę wam tu też boczkiem, hop. 20 sekund, hop, staramy się nisko schodzić, hop, hop, klatka prosto, Po 20 sekundach przechodzimy sobie hop, do wykroków do przodu.
Skomunikowanych terenów ze swobodnym dostępem do polskich walut.
Możecie, jak macie jakieś butelki z wodą, hop, jako obciążenia do rąk. Nigdy w życiu nie kładziemy tutaj rąk, mamy pracować nogi, nie ręce. Czyli to jest zły ruch. Tu ręce sobie zwisają, ewentualnie trzymamy je przy klatce piersiowej. Hop, 20 sekund minęło. Przechodzimy do pompeczek w podporze. Pompeczki w podporze, hop. Dobra, po pompkach w podporze. Troszkę trudniejsze ćwiczenie, pompki francuskie. Robimy je w taki sposób, że odwracamy się tyłem do kanapy i po prostu hop, uginamy łokcie, schodząc całym tułowiem w dół. Hop. Hop. Po 20 sekundach zmieniamy na kolejne ćwiczonko, kolejne ćwiczonko. To nogi do góry w leżeniu, potem skłony i grzbiety, czyli kładziemy całą sylwetkę na podłodze, dywanie, na czymkolwiek materacu, jak macie jakąś matę i hop. Nogi nie dotykają ziemi, tylko są ciągle u góry. Tułów sobie leży, hop. Nogi delikatnie ugięte w kolankach, żeby nie obciążać odcinka lędźwiowego. Hop, po zrobieniu 20 sekund przechodzimy sobie do skłonów tułowia, czyli klasyczne brzuszki. Nic więcej tutaj nie dodajemy. Pamiętamy, że brzuch jest ciągle napięty, ok? Hop, podnosimy się z brzucha, to wszystko ciągniemy mocno. Nie trzymamy się tutaj za nogi, tylko chyba że naprawdę ktoś nie może, to może sobie pomóc. Jeżeli macie coś, o co możecie zablokować stopy, proszę bardzo. Hop. I ostatnie ćwiczonko w tym obwodzie są to klasyczne grzbiety, czyli hop, kładziemy się na brzuszku, łapki gdzieś tu na wysokości barków. Hop, i odchylamy się przez 20 sekund. Dobra, dajmy na to, że poszło prawdopodobnie. I teraz tak, mi minęło około 3 minut, tutaj mi to zajęło. Wam tak samo podejrzewam, że zajmie gdzieś ten obwód całe 3 minuty. No i 5 takich macie zrobić, nie? Po tym wszystkim rozciąganko. Jeżeli chodzi o rozciąganie, możecie dowolne pozycje robić. Ja wam kilka pokażę. Możecie to sobie zrobić hop, w siadzie rozkrocznym, trzymać tutaj 10 sekund w pochyleniu do nogi, złapać się za paluszki. Nie pogłębiać, tylko trzymać, ok? Potem druga nóżka, obie nogi.
To są kilka podstawowych ćwiczeń. Kolejne z ćwiczeń to hop, kładziemy sobie przy ręce, ręce przy nodze, hop i schodzimy klatką piersiową w dół, może tu wam pokażę, hop, z tej strony. Hop, i schodzimy sobie w dół, mobilizujemy tutaj bioderka nasze, z wydechem pogłębiamy. Ok, co jeszcze możemy? A, możemy tutaj sobie hop, troszkę mobilizować klatkę piersiową i też bioderka. Na pewno to będą takie ćwiczonka, które gdzieś tam Was porozciągają, nie? Dobra, to jest pierwszy trening, który mam nadzieję, że sobie poradzicie z nim bez problemu. Drugi jest troszkę może bardziej wymagający. Pod tym względem, że są przerwy, ale robicie ciągle praktycznie jedno po drugim też ćwiczenie i nie ma dłuższej przerwy, że tak powiem, nie? Między ćwiczeniami. I teraz tak, drugi trening to będzie Tabata. Tabata polega na tym, że 20 sekund robicie jakieś ćwiczenie, 10 przerwy, czyli robimy sobie pompeczki, 20 sekund, 10 przerwy i znowu 20 sekund pompki, 10 przerwy. I jeżeli chodzi o te ćwiczenia, to tam są takie bardziej dla kobiet właśnie przystosowane. Nie powinniście mieć z nimi problemów. Co jeszcze Wam mogę powiedzieć? 4 serie. Każde ćwiczenie ma być 4 serie i dopiero jest zmiana ćwiczenia, czyli 4 serie pompeczek, 4 serie potem brzuszków, dajmy na to, przysiadów, nie pamiętam co mam, zaraz sprawdzę co wam rozpisałem i lecimy tak dalej. Ale najpierw zaczniemy od rozgrzewki, tu jest rozgrzewka bardziej pod kątem stabilizacji. Zaczniemy sobie, co mamy, aha, stanie na jednej nodze, po 20 sekund stoimy na jednej nodze, czyli hop, trzymamy brzucho napięte, potem lewa noga 20 sekund sobie trzymamy. I tak oczywiście bez żadnych przerw, potem druga znowu, bo mają być 3 serie, po 20 sekund na prawą i 3 serie na lewą, ok? Potem przechodzimy do jaskółeczki, tak samo 3 serie, tylko że po 10 sekund już. Schodzimy sobie, hop, prawa noga, hop, potem możemy sobie spróbować na lewej i tak dalej, i tak dalej. Co dalej mamy? Podpór przodem i trzymamy 20, maksymalnie 30 sekund, czyli zwykły podpór przodem do pompki, można powiedzieć, hop. Dłonie na wysokości barków, brzuchu napięte i trzymamy sobie 20 sekund, ok? Głowa przedłużeniem tułowia, nie, nigdzie tutaj nie pochylamy i tylko tutaj sobie trzymamy. Ok, to już mamy za sobą. Jeszcze jedno, dwa ćwiczenia mamy, klęk podparty, czyli w klęku podpartym wyciągamy sobie, no oj, przepraszam, wyciągamy sobie nogę tutaj do przodu i rękę, mocno brzucho napięte. Trudniejsze ćwiczenie może być wykonane w taki sposób, hop. I tutaj przytrzymać, nie? I ostatnie to jest słowiański przykuc, hop. Tutaj sobie klatka piersiowa, hop. Mocno trzymamy, dobra? I to jest rozgrzeweczka. Ona Wam nie wiem ile zajmie, też około 5 minut, także tam nie powinniście się jakoś mega zmęczyć. No i przechodzimy już do tej tabaty. Tabata, tak jak mówiłem, 20 sekund ćwiczymy, 10 sekund odpoczywamy. Pierwsze ćwiczenia to przysiad z wyskokiem, czyli hop.
Hop. Skaczemy sobie 20 sekund. Hop. Hop. Stoper mi tam leci. Patrzę mniej więcej na czas. Hop. Hop. Dobra, i teraz tak, po tych 20 sekundach 10 sekund przerwy i znowu przysiad ze skokiem, 10 sekund przerwy, przysiad ze skokiem, 10 sekund przerwy, 4 serie. Po tych 4 seriach przechodzimy do podporu przodem i ćwiczonko jest tego typu, że już ci, co je robili, to pewnie znają ze mną tutaj na WF-ach. Hop, dotykamy sobie barku. Raz lewą ręką prawego, raz prawą lewego. I tak samo 20 sekund. Hop. Hop, 20 sekund minęło, 10 sekund przerwy. No i co? I tak samo 4 serie. Przechodzimy do kolejnego ćwiczonka. Kolejnym ćwiczonkiem będzie... Co my tu mamy? Hip thrusty, potem jest planki, wykrok do przodu, czy hip thrusty to tak. Kładziemy sobie nóżki na podłodze. Tu tak samo. Mocne spięcia bioder do góry i napinamy mocno pośladek, hop, i opuszczamy. Hop. Opuszczamy. Hop. Ręce sobie leżą tutaj na ziemi. Wzdłuż ciała. Hop. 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 Mocne napięcie pośladka, brzucho też. Staramy się, żeby ciało było proste. Ok, po 20 sekundach 10 sekund przerwy. 4 serie. No i kolejne ćwiczonko. Kolejne oczywiście jest plank, czyli zwykła deseczka. 20 sekund przytrzymujemy, 10 sekund przerwy, czyli hop. Pięty wbite w siebie. Ręce sobie leżą na przedramionach, głowa przedłużeniem tułowia. Brzucho napięte, tutaj hop. Najważniejsze jest to, żeby brzuch był bardzo mocno napięty i pośladki. Ok. Trzymamy 20 sekund, 10 sekund przerwy. I 4 serie, tu to bez zmian oczywiście. I ostatnie ćwiczenie mamy wykroki do przodu, czyli hop, to co mieliście w tamtym obwodzie. Hop, 20 sekund róbcie wykroki. Pokażę Wam z tej strony może. Hop, kolanko schodzi nisko. Hop. Tak samo, nie? Ręce nie tutaj, tylko przy klatce piersiowej bądź luźno sobie zwisają, nie? 4 serie, gdzie 10 sekund przerwy między tym. Po skończeniu tej tabaty rozciąganko, jakaś relaksacja i tak naprawdę to jest wszystko, jeżeli chodzi o ten drugi trening. I teraz tak, co jeszcze Wam mogę zaproponować? Jeżeli macie rodzeństwo, śmiało możecie zaprosić ich do ćwiczenia razem z Wami, czy rodziców. Te treningi są przystosowane tak naprawdę dla każdego, każdy je może zrobić, bo one nie są mega wymagające, możecie się pobawić z rodziną razem przy robieniu tych ćwiczeń.
No co mogę Wam jeszcze tutaj doradzić? Na pewno mogę Wam doradzić to, żebyście trochę zmotywować, bo teraz mamy ciężki okres, żebyście trochę poćwiczyli, zadbali o własną sylwetkę, o wasze zdrowie, które teraz jest naprawdę no, bardzo ważne, jakby nie patrzeć. No i co? No, tak naprawdę to ta tabelka pod spodem jest Wam rozpisana, wszystko macie na kartkach tam w Wordzie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało do mnie piszcie. No a tymczasem się żegnamy i życzę Wam powodzenia i wytrwałości. Piąteczka.